Mój pas twoim pasem! Zapraszam, wpierdalaj się! A może nie jestem najważniejszy na drodze? O, widzę, pan dojechał do końca pasa i dopiero w lewo. Szacunek za spryt, już się cofam.
A, stoimy, to wyrzucę.
Zostaw tę butelkę. Od czego jest tylna kanapa? <laughs> Panowie, co wy robicie? Zjedzcie w furze!
Ale kapie.
To wytrzecie w siedzenia najwyżej, chodźcie. Super, jak mi tak stację cały czas zmienia. Jesteś jak mój prywatny D J!
Nie ma sprawy! Solidarnie z tobą dziś nie piję i nie palę, żebyś nie czuł się źle.
Zobacz, lasku poznałem, idziemy, wiesz, do hotelu.
<laughs> Po co do hotelu macie tylną kanapę?
<laughs> Serio? Ale to wiesz, musisz wysiąść, nie?
No dobra, no już wysiadam.
Siadaj.
Jak skończysz, to wytrzyj w tapicerkę.
Okej.
A może dziś pojadę rowerem?
Hej, zobacz, kupiłem pachnącą choineczkę.
W zawieszkach nie chodzi o to, żeby były pachnące, tylko żeby były czadowe. Światła, rondo, autobusy, tramwaje. Jeszcze trolejbusa brakuje.
Dobra, ja ci nic nie mówię, ty znasz trasę najlepiej.
Dokładnie pamiętam, gdzie zaparkowałam.
A, nie będę się na szóstego wpychał.
O, żółte! Nie zdążę. Bezpiecznie. Ojciec pożyczył mi furę, ale nie będę nią szarżował. To nierozsądne. Matka cię nie nauczyła jeździć?
Gdzie ty tu, tu jest na rower?
Tam masz ścieżkę rowerową!
Łotrze bandyto! Czego tak trąbisz?
Przepraszam, ta eskalacja przemocy była niepotrzebna. Powinienem był pana ominąć.
Nie ma problemu, dobrodzieju. Każdemu się zdarza, a panu na pewno pierwszy raz.
Hmm, niby mały spadek, ale chyba już zmienię na zimowe. Nie dam się zaskoczyć w tym roku.
Dzień dobry, panie kierowco. Czy posiada pan obowiązkowe wyposażenie auta?
E, tak, mam gaśnicę, trójkąt ostrzegawczy, koło zapasowe, apteczkę, olej, płyn do spryskiwaczy, płyn chłodniczy, podnośnik, kamizelkę odblaskową, linkę holowniczą, hak, latarkę, bezpieczniki. Okej?
Tak, tak.
Rozpieszczają nas tymi promocjami.
Ziomuś, wrzuciłem ci parę zaje fajnych wlepek na furkę. Chyba się nie obrazisz.
Są piękne. Kocham rowerzystów! Proszę, niech pan zaparkuje zamiast mnie. Przyjezdnym się ustępuje.
Dobra, to ja to wyrzucam i się zwijamy.
Nie. Co wy, chłopaki, do śmietnika? Mam zajebiście duży schowek. Każdy rozsądny kierowca jest w raju, gdy zamiast drogi dwie nitki tramwajów. Niby teraz wszystko rozkopane, ale jak zrobią to rasa porządnie. Tych to podziwiam.
To ja wam to wysuszę, a wy lećcie się pochillować na moim dachu.
A gdzie jest czarek właściwie?
No, w sumie.
Wiedziałem, że przeszklony dach to dobry pomysł.
Nie wychodź, ja zatankuję.
Dzięki, stary, masz.
Nie trzeba, ty prowadzisz, ja płacę.
Oszalałeś? Popielniczka jest z przodu. Teraz lepiej. Znowu mandat. A przynajmniej będzie na nowe drogi. I tak za dużo zarabiam.
Uważaj na krawężnik.
Wow, dzięki, uratowałeś nam życie. Skręci w prawo. Ach. No i po co komu kierunki? Panowie, wsiadajcie! Z tyłu jest miejsce dla siedmiu osób.
I mamy spienione bronxy! <laughs>
Tylko na tyle cię stać? Ci oto. Przydałoby się więcej buspasów.
Jeszcze jest miejsce, dużo miejsca. Śmiało, śmiało, śmiało. Jeszcze, jeszcze, śmiało.
Cicho, bo nie słyszę. Kierowniku, co się stało? Kierowniku!